Tutaj roobi i witam was na Anarchii. To, co właśnie widzicie, to nowy event szkolny, na którym możemy zdobyć takie przedmioty jak wata cukrowa, która naprawia losową część zbroi, oraz różdżkę iluzjonisty, która daje niewidzialność na 4 sekundy, plus na twoim miejscu pojawia się twój klon oraz przywołuje kły, które zadają 4 serca. Ale zacznijmy wszystko od początku. Okej, zobaczmy sobie tą eventową strefę. Mamy tutaj mopki i nic nie dostałem, a chyba z nich powinienem dostawać te balony całe. Tutaj jest ziomek w ogóle. I też nic z niego nie dostałem, może nic nie miał. O, tutaj są mopki. Uwaga, też nic nie dostałem. O, mam nową rangę clown. Uwaga, foczka. Również nic nie dostałem. A tutaj jak zejdziemy na dół... Lepiej nie będę tam schodzić, bo może tam się traci itemy już, nie mam pojęcia. O, ale tutaj mamy klauna. No i znowu nic nie dostałem. Halo, halo, bo zaraz będę robił reklamację rangi. Ten ziomek mnie denerwuje, nie? A to jest jakiś w ogóle... A to jest Gabex w ogóle. No ja PDD, no Gabex, idź mi stąd. O kurde, widzowie, jest problem. Tu się traci itemy. Zginąłem i straciłem jakieś 150 tysięcy dolarów, dlatego że event jest podzielony na dwie strefy. Strefę bezpieczną i strefę niebezpieczną. W bezpiecznej po śmierci nie tracimy swoich itemów, ale tracimy połowę baloników, a w niebezpiecznej tracimy wszystko. Dobra widzowie, na pocieszenie skrzyneczka. Uwaga, halo? Co się dzieje? Jeszcze złote jabłka. Tak, ze wszystkich przedmiotów, jakie mogę zdobyć, trafiłem złote jabłka. Dobra, jeszcze jedna próba. Kolejna próba, kolejna próba. Czyli tu nie można wchodzić. Ale to jest tak, to widzowie, źle to zrobione, jeżeli tak się... O! Otrzymałeś dwa cyrkowy balonik. Czyli mamy baloniki, widzowie. Halo? No i nic nie dostałem, no. Ale są lagi w ogóle.
No i ziemnior se ginie. Ale lagi to są naprawdę straszne, nie? Możliwe, że to przez to, że serwer ma dużo osób, tutaj nie można wchodzić, nie? Serio, widzowie, uważajcie na ten dolny w ogóle, nie wiem, kto to tak wymyślił. Ale no trzeba uważać niestety, jakbym zmienił CH, nie mogę oczywiście. Dobra, pyk, o, kolejne dwa baloniki, no i elegancko, tutaj nie wchodzimy. Ja idę od tej dziury, idę stąd po prostu, nawet tu nie wchodzę. No i dziadek oczywiście też mnie będzie knokał, ja nie mogę. No przecież to się nie da tak, widzowie, no. Oni mnie znowu sknokają do tej czarnej dziury. Ja się nie mogę dać, widzowie. Nic nie widzę. Nic nie widzę. Wiecie co? Najlepszym pomysłem... On mnie tu sknoka za chwilę znowu. No znowu mnie tu sknokał, no! To się tak nie da. Właśnie w tym momencie widzicie, jak ginę po raz drugi i tracę przy tym znowu 50 tysięcy. Zostajemy w diaksie. W diaksie. Oho, już się zaczyna znowu. Może chociaż, widzowie, w diamentowym secie nikt nie zabije. Te efekty też, widzowie, denerwują strasznie. No i co, ja idę pofarmić trochę i widzimy się, nie wiem, za 10 godzin. Ale będę farmił z Jagiellonkiem
Siemka.
i z Maciusiem.
Siemano.
Dobra, chodźcie, pokażę wam. Graliście na tym evencie już, czy jeszcze nie? Maciuś grał chyba, to co pamiętam, sorry Maciuś.
Nie.
Grałem, grałem, grałem.
Dobra, jak coś, chłopaki, chodźcie za mną.
Chodźcie za mną, chłopaki. Są tu tutaj takie dziury, z których tu nie podchodzicie do tych dziur, jasne? Bo ludzie was mogą sknokać i tu tracicie itemy już w tej dziurze. Dobra, chłopaki, tu jest taka dolina, jak widzicie, i tu wam polecam zabijać mopki, gdzie wy jesteście, tutaj. Chodźcie tu na dół.
On spadł.
I tutaj sobie zabijajcie i nie schodźcie tam na dół tylko, okej? Więc wy sobie tutaj farmcie najlepiej, co nie?
A ty? A ty gdzie idziesz?
I zbierajcie baloniki, a ja idę tam lekko w dół, okej? Dobra, Jagielonek, to ty se farm tu, okej? Ja idę gdzie indziej. A Maciek też niech będzie gdzieś, dobra?
Ej, robi, bo chłop mnie prawie sknokał, prawie ktoś mnie sknokał do dziury.
No to uważaj, masz świnkę.
I to tak, tak
Podsumowując, po sprzedaniu wszystkich baloników, po około 4000, 3,5 tysiąca za staka, miałem na koncie 84 500 dolarków.